A my stoimy żukiem, żukami dwoma na kolejnej granicy. Tym razem Bułgaria, Turcja. Ile będziemy stać? Niebawem się okaże. W środku trzydzieści osiem i pół stopnia. Na zewnątrz czterdzieści tym razem, trzy stopnie. Żukiem bez klimatyzacji. Welcome Turcja!
Kontrolny.
Bo niektórych też jeszcze stąd cofają na prześwietlenia różne. Na razie tam wszędzie przeszliśmy. Tomek już został na tamtym. A zaraz zobaczymy, czy uda nam się tu przejechać, czy nie. Właśnie nas puścili. Przejechaliśmy po, po ilu? Po dwóch godzinach stania na przejściu granicznym Turcja. Czekamy na Tomka pod takim meczetem.